Dobry wieczór. Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Lecha Poznań z Cracovią w trzydziestej pierwszej kolejce P K O B P Ekstraklasy. W pierwszej części konferencji prasowej z nami jest trener gości. Skoro jesteśmy przy bułgarskiej, to właściwie przedstawiać nie powinienem, ale zrobię to tak z formalnego punktu widzenia. Doskonale znany przy bułgarskiej trener Jacek Zieliński. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Miło znów pana widzieć w Poznaniu. Panie trenerze, poproszę na początek o komentarz do dzisiejszego meczu.
Dziękuję. No cóż, mecz przyjaźni na trybunach, natomiast e, za dużo takich elementów, bym powiedział, przyjaźni było w naszej grze, szczególnie w pierwszej połowie, no i skończyło się jak się skończyło. Porażka trzy zero, bolesna bardzo, no ale zasłużona, bo, bo Lech w pierwszej połowie nas wypunktował jak, jak rasowy bokser. Paradoksem jest to, że przyjeżdża zespół do mistrza Polski i praktycznie dwie bramki dostaje z kontry. No to, to rzadko się zdarza, bo ja rozumiałbym to, gdyby Lech nas yy, stłamsił po ataku pozycyjnym, bo tak potrafi grać. Natomiast myśmy sami się prosili o taką, o taką, bym powiedział, karę i dostaliśmy dwie bramki z kontry, i pierwszą, i, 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 i można powiedzieć drugą też, i, a szczególnie trzecią, no to, to już yy, trudno się po czymś takim podnieść. No jakoś pozbieraliśmy się w przerwie, zmieniliśmy ustawienie, zmieniliśmy trochę personalia i w drugiej połowie wyglądało to lepiej, no ale, ale porażka wysoka, porażka bolesna, ale miejmy nadzieję, że z tej porażki wyciągniemy wnioski i ona nas czegoś nauczy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czas na państwa. Mikrofon jest na sali. Proszę przedstawić się, podać nazwę redakcji.
Dawid Cytrowski, Polskie Radio. Dobry wieczór, panie trenerze. Zmiana Hoskonena w przerwie wynikała z jego nie najlepszej dyspozycji, umówmy się, w pierwszej połowie, czy raczej tylko i wyłącznie chęć ratowania wyniku, wprowadzenie napastnika, zmiana, zmiana ustawienia, takie względy taktyczne?
Znaczy, na pewno względy taktyczne, no, przychodziliśmy na czwórkę w obronie, więc jeden obrońca musiał opuścić plac gry, natomiast no też sobie nie radził za bardzo, był zamieszany przy dwóch bramkach, także. Ale to nie jest tak, że to jest chłopak, który jest winny naszej porażce, natomiast no, miał pecha, bo akurat przy tych dwóch bramkach gdzieś tam był, ale, ale to była bardziej zmiana taktyczna. Przy takim wyniku chcieliśmy coś zmienić, musieliśmy jednego obrońcę wycofać, przesunąć zawodnika do przodu, padło na niego.
Michał Korek, Kurier Akademicki. Ja mam pytanie odnośnie planu na to spotkanie. Czy pomysłem na to było wyjście trójką i tak zatrzymanie się we własnym polu karnym i atakowanie z kontry swoich przeciwników, biorąc pod uwagę, że Lech jest podatny na utratę kontroli szybko przy wysokich procentach posiadania piłki? Czy był na to jakiś inny pomysł?
Nie, my, my już od dłuższego czasu gramy w podobnym ustawieniu, więc y, oczywiście zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że my, Lech po meczu z Górnikiem no, będzie zraniony, będzie mocno potrzebował mm, zwycięstwa, ale myśmy tu nie przyjechali się okopać i, i, i szukać swojej szansy w kontrze. Początek meczu był taki, że myśmy próbowali ruszyć na Lecha, próbowaliśmy zagrać agresywnym pressingiem. Nie udało nam się stworzyć jakiejś konkretnej sytuacji, natomiast no, te bramki w ciągu dwóch minut, dwie bramki, no to myślę, że, że wiele zespołów by sprowadziły do parteru i, i nas też wytrąciły, można powiedzieć, z równowagi. Ale chcieliśmy z Lechem zagrać w piłkę, chcieliśmy też pokreować swoje szanse. No niestety nie udało się.
I to chyba tyle, nie ma więcej pytań? Nie ma. Dziękuję trenerze bardzo.
Dziękuję również. Do widzenia Państwu.